To, co zaraz ci wyjaśnię, to coś, czego większość mężczyzn nie rozumie. Opowiem ci o jednej z najważniejszych zasad, które warto poznać, jeśli chcesz zrozumieć, jak działa emocjonalne przyciąganie między kobietą a mężczyzną, czyli jak rodzi się uczucie. Zrozumiemy, skąd bierze się emocjonalna więź i jak się rozwija, tak byś na końcu miał jasny obraz tego procesu. Kiedy już go zrozumiesz, będziesz wiedział, jak budować relacje w sposób bardziej naturalny i skuteczny. Na początku, gdy zaczynasz rozmowę z kobietą, jej zainteresowanie tobą jest zazwyczaj na poziomie zerowym. Z czasem jednak może wzrastać, aż do momentu, gdy pojawia się silne przywiązanie. W tym procesie kluczowe są dwa czynniki. Pierwszy, i absolutnie podstawowy, to czas. Aby kobieta mogła się naprawdę zaangażować emocjonalnie, potrzebuje czasu. Nie istnieje jeden konkretny gest, słowo czy rzecz, która sprawi, że nagle poczuje coś głębokiego. To stopniowy proces. Można to porównać do powolnego gotowania, tak jak danie, które musi spędzić długie godziny na ogniu, żeby nabrało smaku. Ty natomiast możesz reagować szybciej. Widzisz kogoś, kto ci się podoba, rozmawiacie, jest chemia i od razu się nakręcasz. Dlatego ważne jest, by zachować spokój i nie spieszyć się. Jeśli rozmowa się uda, świetnie, jeśli nie, też dobrze. Nie przywiązuj się zbyt szybko do efektu, daj czas i przestrzeń. Zawsze pamiętaj o tej zasadzie. Ty jesteś szybki jak instant danie, a ona potrzebuje czasu jak potrawa, która powoli dojrzewa do smaku. Drugi czynnik, który odgrywa ogromną rolę, to zaangażowanie. Im więcej ktoś w coś inwestuje, czasu, uwagi, wysiłku, tym bardziej to ceni i tym bardziej się z tym emocjonalnie wiąże. Jeśli kupisz książkę sam, masz większą motywację, by ją przeczytać, niż gdyby ktoś ci ją po prostu podarował. Podobnie jest z relacjami. To, jak bardzo kobieta jest gotowa coś zrobić dla nowo poznanej osoby, zależy od tego, jak wiele już zainwestowała w tę relację. Im więcej wkłada w waszą znajomość, energii, starań, wspólnego czasu, tym bardziej rośnie jej przywiązanie i chęć kontynuowania tej relacji. Większość mężczyzn tego nie rozumie i często postępuje odwrotnie. Próbują wszystko ułatwić, wyręczają kobietę, spełniają każdą prośbę, przez co relacja staje się jednostronna. Potem nie rozumieją, dlaczego ona traktuje ich tylko jako znajomego, a bardziej ciągnie ją do kogoś, przy kim musiała się bardziej zaangażować emocjonalnie. Bo tak właśnie działa nasza psychika. Bardziej cenimy to, w co sami włożyliśmy wysiłek. Zaangażowanie może przybierać różne formy. Może to być rozmowa, wspólne spędzanie czasu, planowanie spotkań czy inicjatywa z jej strony. Niektóre kobiety same z siebie lubią dawać od siebie więcej. Gotują, piszą pierwsze, planują coś wspólnie.
Ale większość czeka, aż to mężczyzna nada rytm, a one naturalnie na to odpowiadają. Nie dlatego, że są niechętne, ale dlatego, że to dla nich bardziej naturalne i zgodne z tym, jak odczuwają emocjonalne połączenie. Kiedy to ty inicjujesz, a ona reaguje, powstaje harmonia, w której obie strony czują się dobrze. Teraz przejdźmy do tego, jak w praktyce zastosować zasadę zaangażowania. Można wyróżnić trzy poziomy, od najłatwiejszego do najtrudniejszego. Zaczynasz od pierwszego poziomu, gdzie kobieta po prostu odpowiada na twoje działania. Potem przechodzisz na drugi, a następnie na trzeci. Poziom pierwszy. Drobne prośby o współpracę. To najprostsza forma budowania zaangażowania. Polega na tym, że w uprzejmy sposób prosisz o coś niewielkiego. Na przykład, podasz mi serwetkę? Spotkajmy się o 4:00. Chcesz potańczyć? Takie prośby są idealne dla osób, które dopiero uczą się interakcji z kobietami, ponieważ są naturalne i nie powodują napięcia. Sprawdzają się także wtedy, gdy rozmawiasz z kobietą pewną siebie, niezależną lub taką, która nie reaguje dobrze na zbyt bezpośrednie polecenia. Jeśli dopiero zaczynasz uczyć się budowania zainteresowania, zacznij właśnie od tego poziomu. To najłatwiejszy sposób, by druga osoba chętnie współpracowała, bo czuje, że ją prosisz, a nie wydajesz polecenie. Nawet jeśli jeszcze nie postrzega cię jako kogoś, komu może zaufać, taka forma komunikacji jest dla niej komfortowa. Z czasem, gdy relacja się rozwija, możesz przechodzić do bardziej bezpośrednich form, jeśli widzisz, że druga osoba czuje się przy tobie swobodnie. Jeśli natomiast zauważysz, że reaguje z dystansem, wróć do prostszych próśb i pozwól, by znów poczuła się komfortowo. Kiedy używasz takich próśb, druga osoba nieświadomie zaczyna się przyzwyczajać do pozytywnej reakcji wobec ciebie. To stopniowo tworzy poczucie naturalnej więzi i otwartości. Poziom drugi. Bezpośrednie sugestie. To poziom, w którym nie tylko prosisz, ale zaczynasz prowadzić rozmowę i sytuację w sposób bardziej zdecydowany. Zamiast pytać, podasz mi serwetkę? Mówisz z uśmiechem, podaj mi proszę serwetkę. Zamiast spotkamy się o 4:00? Powiedz, spotkajmy się o 4:00. Różnica polega na tym, że to ty przejmujesz inicjatywę. Tego typu komunikacja działa dobrze, gdy między wami jest już pewien poziom zaufania. Jeśli druga osoba czuje, że jesteś spokojny, pewny siebie i szanujesz jej granice, naturalnie chętniej podąży za twoim kierunkiem. Oczywiście, jeśli dopiero się poznaliście, zbyt silna presja może wywołać dystans. Dlatego zaczynaj od małych kroków i zwiększaj stopniowo poziom zaangażowania. Z czasem, jeśli zauważysz, że reaguje pozytywnie, możesz prowadzić w sposób bardziej zdecydowany. Poziom trzeci. Naturalne współdziałanie. To moment, w którym współpraca między wami dzieje się bez słów. Nie musisz już prosić ani sugerować. Po prostu robicie coś razem i oboje czujecie, że to płynie naturalnie.
To może być wspólne planowanie wyjścia, gest, który inicjuje bliskość, albo spontaniczne działanie, na przykład złapanie za rękę, kiedy idziecie przez tłum. Tego rodzaju kontakt powinien pojawiać się tylko wtedy, gdy wcześniej zbudowaliście zaufanie i obie strony czują się z tym dobrze. Niektórzy mężczyźni próbują przejść do tego poziomu zbyt szybko i wtedy pojawia się opór. Dlaczego? Bo nie dali kobiecie wystarczająco dużo czasu, by poczuła się swobodnie i zaangażowała emocjonalnie. Zamiast budować relacje krok po kroku, próbują przyspieszyć. Dlatego kluczem jest stopniowe przechodzenie przez poziomy, od prostych próśb, przez prowadzenie, aż po naturalne współdziałanie. Drugi rodzaj zaangażowania – myślenie o tobie. Kiedy kobieta zaczyna o tobie myśleć w ciągu dnia, oznacza to, że pojawia się emocjonalne przywiązanie. To bardzo silny rodzaj inwestycji. Działa nawet wtedy, gdy cię przy niej nie ma. Jak to wywołać? Są na to trzy proste sposoby. Daj jej drobne zadanie. Jeśli poprosisz, by zrobiła coś związanego z tobą, na przykład sprawdziła coś, zapytała o coś, przyniosła coś na spotkanie, automatycznie zacznie o tobie myśleć, planując i wykonując to zadanie. Każdy taki moment to dodatkowy bodziec emocjonalny, który wzmacnia więź. Zachęcaj do wspólnego planowania. Gdy razem ustalacie coś na przyszłość, nawet drobiazg jak wybór filmu czy miejsca, budujesz w jej głowie skojarzenie, że jesteś częścią jej codzienności. Twórz dobre wspomnienia. Każda sytuacja, która wywołuje emocje, śmiech, ciekawość, lekki dreszcz, zostaje w pamięci. I to właśnie te emocje sprawiają, że zaczyna o tobie myśleć, nawet gdy cię nie ma obok. Często też proszę, żeby kobieta poszukała informacji o tym, co planujemy razem, na przykład o jakimś wydarzeniu, koncercie albo krótkim wyjeździe. To drobne rzeczy, ale sprawiają, że zaczyna myśleć o tobie, planując i angażując się w coś wspólnego. Drugi sposób, daj jej coś, co będzie chciała o tobie odkryć. Jednym z najsilniejszych sposobów, by wywołać emocjonalne zainteresowanie, jest tajemnica. Kiedy kobieta zaczyna się zastanawiać, co myślisz, jak zareagujesz, jakie masz plany, zaczyna o tobie myśleć częściej. Najczęstsze pytania, które kobiety zadają sobie w takich sytuacjach, brzmią mniej więcej tak. Czy on naprawdę mnie lubi? Jak bardzo? Czy ma kogoś? Co zrobi, gdy znów się spotkamy? Dopóki zastanawia się nad tymi rzeczami, myśli o tobie. Z biegiem czasu ciekawość przeradza się w silne emocje. Ale jeśli od razu odkryjesz wszystkie karty i powiesz wszystko wprost, tajemnica znika, a z nią to, co ją najbardziej przyciągało. Dlatego, gdy już odpowiadasz na takie pytania, rób to w sposób, który nie zabija ciekawości, tylko zastępuje ją czymś równie interesującym, na przykład nową historią o sobie, czymś nieoczywistym, co budzi wyobraźnię. To właśnie pokazuje, jak ogromną moc ma niewiadoma.
Osoba, której nie da się w pełni rozgryźć, intryguje znacznie bardziej. Jeśli jesteś zbyt przewidywalny, stajesz się po prostu nudny. Dużo lepiej być kimś, kto budzi ciekawość, niż kimś, kogo można w sekundę przeczytać. Trzeci sposób. Drobne napięcie emocjonalne. Kiedy między wami pojawia się małe nieporozumienie czy różnica zdań, również może to zwiększyć zaangażowanie. Silne emocje, nawet te trudniejsze, sprawiają, że druga osoba intensywniej o tobie myśli. Jednak to nie jest metoda dla początkujących. Jeśli nie potrafisz dobrze wyczuć granicy, łatwo możesz przesadzić i zniszczyć relację. Dlatego warto to rozumieć, ale nie używać celowo. Prawdziwe emocje i tak pojawią się naturalnie w każdej relacji. Nie trzeba ich prowokować. Trzeci typ zaangażowania. Wspólnie spędzany czas. To najprostsza forma budowania więzi. Im więcej czasu kobieta spędza z tobą, tym silniej się przywiązuje. To coś, co każdy intuicyjnie wie, bo właśnie przez wspólne doświadczenia rośnie emocjonalna bliskość. Ale ten typ zaangażowania jest bierny, czyli nie wymaga od niej aktywnego działania. Po prostu jest obok ciebie, a to już wystarczy, by budować pewne emocje. Nie można jednak polegać tylko na tym, bo kobieta spędza czas z wieloma osobami, nie zawsze budując z nimi silne uczucia. Znaczenie wspólnie spędzanego czasu rośnie w długotrwałych relacjach. Im dłużej ktoś jest przy tobie, tym głębiej rozwija się emocjonalna więź. To działa jak grawitacja. Początkowo prawie niewidoczna, ale z czasem coraz silniejsza. Podsumowanie. Cały proces rodzenia się uczucia opiera się na stopniowym zaangażowaniu emocjonalnym, intelektualnym i czasowym. Kobieta nie zakochuje się od razu. To dzieje się wtedy, gdy inwestuje w relacje coraz więcej energii i uwagi przez dłuższy czas.